Dobra, uwaga, trzy, cztery. Jeszcze Maciek, nie wołaj dziewczyn. Zawołaj dziewczyny. Przypomnij, żeby nie zamknęły drzwi. Idź pod drzwi tamte, żeby im krzyknąć, kiedy mają wejść tamte dziewczyny. Dobra, teraz ciasno. Wchodzimy na klatkę schodową. Dobra, wchodzimy po klatce. I teraz uwaga, wjeżdżam na tutaj. Dziewczyny, malujecie się. Dobra, i teraz wszyscy wstajecie i idziecie do mnie. I uwaga, machamy wszyscy. Super, mamy to. Dziękuję bardzo.